Uwaga. Pokażemy Wam czempion od strony, której jeszcze nie widzieliście. <clears throat> Tylko uwaga, bo tutaj jest stromo. Zobacz, co tu jest napisane.
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like
Witam wszystkich serdecznie. Tematyka dzisiejszego filmu miała być inna, natomiast pomyślałem, że ustosunkuję się do Waszych komentarzy, więc zrobimy dzisiaj trening dołu. Kontekstu dzisiaj nie będzie, natomiast pojawiło się pewne światełko w tunelu, jeśli chodzi o tegoroczne starty, aczkolwiek i tak najpierw musimy zrobić formę, więc myślę, że przesuniemy ten temat na następny materiał. Skoro trening dołu, to prawdopodobnie biorąc pod uwagę informacje przekazane przeze mnie w poprzednich materiałach, dla większości z Was nie będzie zaskoczeniem, że zaczniemy od przysiadu. Ze względu na złożoność tego ćwiczenia wymaga ono od nas stosunkowo dużego skupienia, dlatego też będziemy je wykonywali na początku treningu. Nie jest to żadna zasada, natomiast jest to jeden z elementów, który może determinować kolejność wykonywania tego ćwiczenia, jak i również między innymi stosunkowo duży zakres ruchu. Skoro jesteśmy przy przysiadzie, no to mamy do omówienia trzy kwestie. Pierwsza, minimum trzy kwestie. Pierwsza to jest oczywiście wariant, druga rozstaw stóp, no i trzecia głębokość. Zaczynamy. I teraz pozwolisz, że ja będę kontynuował, a w międzyczasie wstawisz ujęcia z przysiadu. I możesz zostawić ten backstage. <laughs> Dobra? Jeśli chodzi o wariant przysiadu, wydaje się, że równie skuteczny będzie zarówno przysiad przedni, jak i przysiad tylni w kontekście promowania przyrostów masy mięśniowej czworogłowego uda, do momentu, aż nie będziemy z nimi zbyt często manipulowali, dzięki czemu będziemy mogli w prosty sposób kontrolować postępy. Z rzeczy niekoniecznie istotnych, a ciekawych, to przysiad przedni charakteryzuje się trochę większym zaangażowaniem mięśnia czworogłowego uda, a będąc bardziej szczegółowym głowy bocznej i głowy przyśrodkowej. Jeśli chodzi o rozstaw stóp, to przede wszystkim sugerowałbym się tutaj wygodą i komfortem jego wykonania. Otóż jeśli chodzi o zaangażowanie mięśni czworogłowych, nie ma to większego znaczenia, natomiast część z Was ze względu na budowę biodra nie będzie w stanie zrobić przysiadu z wąsko ustawionymi stopami. Z kolei druga część będzie czuła dyskomfort przy szerszym rozstawie. Jeśli chodzi o głębokość przysiadu, to kwestia wydaje się być trochę bardziej skomplikowana. Otóż w kontekście promowania przyrostów masy mięśniowej im przysiad głębszy, tym lepiej. Natomiast nie powinno być to wykonywane kosztem techniki, a zatem schodzimy do momentu, w którym jesteśmy w stanie zachować neutralne ustawienie kręgosłupa i w którym miednica nie zaczyna się rotować do tyłopochylenia. Coś to kurwa ciężkie dzisiaj. Zaczynamy więc od przysiadu, o czym już wspominałem, a więc od ruchu, gdzie mamy dominację kolana. W dalszej kolejności przejdziemy dopiero do ruchu, gdzie dominuje biodro, a więc głównie przede wszystkim mięsień pośladkowy jako najsilniejszy prostownik stawu biodrowego. Natomiast jeśli chodzi o przysiad, to tutaj czynnikiem limitującym będzie mięsień czworogłowy, a przynajmniej powinien być. Co to znaczy? To znaczy, że w momencie, w którym doprowadzam do niepowodzenia, czy do chwilowej niewydolności, a mówiąc kolokwialnie po prostu do upadku mięśniowego, czego akurat w przypadku przysiadu nie zalecam <laughs> ze względów bezpieczeństwa, no to będzie to warunkowane oczywiście zmęczeniem mięśni czworogłowych, a nie mięśnia pośladkowego, a zatem mięsień pośladkowy nie będzie doświadczał takiej samej stymulacji jak mięsień czworogłowy. Przed nami jeszcze jedna seria. Ostatni raz jak robiłem przysiady z takim ciężarem, to już nie wstałem, <laughs> więc mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie podobnej sytuacji i że moja kariera youtubera nie skończy się szybciej <laughs> niż się zaczęła. Było to 2 lata temu, tak nawiasem. Korzystając z okazji pokażę Wam coś. Jest to zwykły pas, który darzę niezwykłym sentymentem, jeśli można się tak wyrazić, bo na co dzień nie używam takiego słowa. W każdym razie dostałem go od swojego pierwszego trenera Tomka, którego serdecznie pozdrawiam, któremu bardzo wiele zawdzięczam zresztą, który można powiedzieć, że dosłownie wprowadził mnie za rękę w świat kulturystyki, w którym można powiedzieć, że w dalszym ciągu czynnie uczestniczę, więc dobra, <laughs> zróbmy, bo żebym się kurwa nie poryczał. <laughs> Aha, założę go jeszcze, no tak. Z reguły nie używam pasów, ale dzisiaj wyjątek z takim ciężarem. O. Ty, a on jest chyba jeszcze podpisany. Niewykluczone, że ten pas jest starszy od części z Was. Tak, tu jest. Nie wiem, czy będzie widać, ale nie. Tomek jest napisane. <laughs> No nic. O. Tylko nie nagraj mi, jak mi się dupa podwija, bo następnego podejścia nie robię. <laughs> Dzisiaj 3 razy, następnym razem będzie więcej. Albo większy ciężar. I wiem, że nie ma się czym chwalić. <laughs> O, dobrze. Przechodzimy już do drugiego ćwiczenia, tym razem z dominacją biodra. Tutaj oczywiście w największym stopniu będą zaangażowane mięśnie pośladkowe. W zasadzie przy tym wariancie, który teraz wykonam, to cała grupa mięśni pośladkowych. No i oczywiście mięśnie dwugłowe uda. Warto zaznaczyć, że mięsień dwugłowy uda, już o tym kiedyś mówiłem, natomiast jeśli nie oglądaliście filmów z poprzedniego roku, to już wszystko wytłumaczę. Otóż mięsień dwugłowy uda jest mięśniem dwustawowym, a zatem bierze udział nie tylko w wyproście stawu biodrowego, ale również w zgięciu stawu kolanowego. Zatem jeśli chcemy przetrenować mięsień dwugłowy uda na całej jego długości, a w szczególności głowę krótką, no to w planie treningowym musi się pojawić ćwiczenie, w którym wykonujemy ruch zgięcia stawu kolanowego. Do tego zaraz przejdziemy. Na ten moment skupimy się na jednym z wariantów martwego ciągu. Powiem Wam szczerze, że sugeruję z reguły wykonywać martwy ciąg w wariancie klasycznym albo w wariancie sumo. Teoretycznie nie ma to większego znaczenia, jeśli chodzi o zaangażowanie mięśni pośladkowych. Niestety, jeśli chodzi o płaszczyznę tutaj rozbudowy tej grupy mięśniowej, nie dysponujemy na dzień dzisiejszy podłużnymi badaniami, które jednoznacznie by stwierdziły, który wariant jest lepszy, więc zaryzykuję stwierdzeniem, że ze względu na większy zakres ruchu konwencjonalny martwy ciąg na płaszczyźnie rozbudowy mięśni pośladkowych będzie bardziej benefitowy. O, dobra. Jeśli chodzi o ćwiczenia, taki z mojej perspektywy game changer, to jest praca z martwego punktu, więc po każdym powtórzeniu po prostu odkładam ciężar, buduję napięcie od nowa i wtedy w dużo większym stopniu czuję zaangażowanie mięśni pośladkowych i mam pewność, że to one mnie w tym ćwiczeniu limitują. Warto również zwrócić tutaj uwagę na element antyrotacji, czyli staramy się po prostu, aby miednica w płaszczyźnie poprzecznej się <laughs> nie trwała. Generalnie nie mam żadnego modela, <laughs> ty się nie nadajesz, więc jeśli chodzi o trening mięśni pośladkowych, to można byłoby zrobić na ten temat osobny materiał, no ale musiałbym znaleźć kogoś do pomocy, więc możecie się zgłaszać. <laughs> A więc za nami dwa główne ćwiczenia. Pierwsze z dominacją kolana, drugie z dominacją biodra i przechodzimy już teraz do ćwiczeń asystujących. Ja teraz wykonuję wyciskanie nogami na suwnicy i warto tutaj jako ciekawostkę dodam Wam, że w zeszłym roku w trakcie przygotowań do zawodów niestety nie byłem w stanie jeszcze wykonywać przysiadów. Jako ćwiczenie główne, bazowe było to właśnie wyciskanie nogami na suwnicy, tak jak wspominałem w jednym z poprzednich materiałów.
Nie ma ćwiczeń niezastąpionych, jest tak naprawdę wiele narzędzi, które mogą prowadzić do tego samego efektu, więc jeśli z jakiegoś powodu nie lubicie wykonywać przysiadów, czy po prostu macie z jakimś z nim problem, czujecie ból, dyskomfort, nie widzę żadnych przeciwwskazań, abyście po prostu nie uwzględnili jako pierwsze ćwiczenie wyciskanie nogami na suwnicy, albo inne dowolne, w którym w prosty sposób będziecie kontrolować postępy. A więc ja teraz przechodzę do suwnicy, później jeszcze zrobimy jedno ćwiczenie asystujące na mięśnie dwugłowe uda. A więc przechodzimy już do drugiego ćwiczenia asystującego na tył uda tym razem, a więc na między innymi, jakie między innymi, jak wszystkie chcę wymienić. <laughs> Przechodzimy już do drugiego ćwiczenia asystującego na tył uda, a więc będzie to mięsień dwugłowy, półbłoniasty, półścięgnisty. W zależności od tego, jak ustawimy stopę w trakcie wykonywania tego ćwiczenia, to albo zaangażujemy w większym stopniu zewnętrzną część uda, albo wewnętrzną. Warto dodać, taka jedna z, myślę, kluczowych wskazówek, jeśli chodzi o to ćwiczenie, to w momencie, w którym ustawimy stopę do zgięcia podeszwowego, to zwiększymy zaangażowanie mięśnia dwugłowego uda względem brzuchatego łydki i z drugiej strony, jeśli zegniemy stopę do zgięcia grzbietowego, to zwiększymy zaangażowanie mięśnia brzuchatego łydki, czego z mojego punktu widzenia powinniśmy oczywiście unikać. Na dzisiaj to wszystko. Z reguły dokładam jeszcze do tego wyprosty na maszynie, jako świetne ćwiczenie izolowane na mięsień czworogłowy uda, które z mojego punktu widzenia również powinno znaleźć swoje miejsce w planie treningowym, między innymi również ze względu na większe zaangażowanie głowy prostej w porównaniu do przysiadu. Dziękuję, że jesteście ze mną. Dziękuję za wszystkie kciuki w górę. Jeśli się czegoś dowiedzieliście, to zostawcie suba i komentarz. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć.